Z tej strony Globi i witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. W tym odcinku chciałbym Wam ogólnie przedstawić tematykę tego kanału. Będzie ona się opierała na grach, ale głównie na Fortnite, bo teraz spamię w niego. Ale będą się pojawiały takie gry jak Overwatch, Minecraft i tego typu rzeczy. Filmy będą wlatywać raz w tygodniu na tym kanale. To będzie filmik z gameplayu, z challenge'y i takich rzeczy. Na razie to tyle i zapraszam Was do dalszej części odcinka. Na początku chciałbym Wam przedstawić mojego duo partnera, czyli Masherfu.
Cześć, cześć.
No, ogólnie Masherfu to jest mój kolega z Poców. Gra od... Co ja zrobiłem? Gra od połowy trzeciego sezonu. No i co tu dużo mówić. Przechodzimy do gameplayu. Potkę masz.
Pewnie od razu umrzemy.
Tak.
Jak zwykle.
No. Chciałbym wam powiedzieć, że to jest już trzecia próba nagrania tego odcinka, więc...
Za pierwszym razem było najlepiej.
Na razie tak.
Fioletowa pompa, typie.
Koks, ja mam szarą, ale mam skrzynkę, więc luzik. Z której wypadnie mi, uwaga. Złota pompa, mordo! Beka z ciebie. Beka z ciebie.
Pierwsza mi wypadła fioletowa.
No ale pana to. XD. Nie ma tu typów.
Są typy?
Właśnie słyszałem ich, ale teraz ich nie słyszę już.
Właśnie ja też słyszałem, ale
Była napierdzielanka mocna.
wygórowali.
Uciekli może. Nie no, tu w ogóle lutowane nie było. Chyba nikt nie leciał jednak. No i fioletowy famasik.
A to ty budowałeś tutaj?
Tam? Tak, to ja. I typy chyba? Tak, typ, uważaj. Oj. Typy skądś. Przepraszam za to.
Tył, tył.
Okej, spoko. Idę już.
Założę się, że ci go zabiorę. No i ci go zabrałem. I to w jakim stylu? Ej, w ogóle ty masz low. Idź tam sobie po potkę i leczenie. I apteczka tam jest.
Przeszukaj go.
Właśnie to robię. Tam masz apteczkę.
Jest apteka.
W tamtym domku na dole. On miał...
Jego typiarz jest na górce.
Nie widzę go. Zaznacz. O, tam jest, widzę już. Biało, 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 biało. No i zginął.
Leży.
Nie no, chyba jednak ta gierka nam wyjdzie najlepiej. Wziąłeś tą apteczkę? Jak tak, to się nią ulecz, a jak nie, to tu masz bandaże.
Ej, ja stakuję potki, to mi daj.
Masz.
No.
Skrzynki w ogóle nie otworzyłem. O i dużą masz tutaj. No coś w tym meczu farta do tych dużych.
Okej, dzięki.
I małe też masz. Jak jeszcze możesz je stakować. Chyba na agencję idziemy, co nie? Lama! Lama! Lama, lama, lama.
Lama?
No. XD.
To mamy farta.
Na drzewie jeszcze.
Na drzewie.
XD.
Dasz mi please ammo do Skara.
Tak, mam troszkę. Ale z lamy będziesz miał. Czy ona się rozwaliła? Ta, spadła.
Lama.
I apteczkę masz. I masz ten? Masz ammo już?
No daj ammo trochę.
Masz. Masz.
Dzięki.
Mam w ogóle helikopter gdzieś.
Kopter.
Ej, i ta muzyczka. Strzelają. Matko, jak ja ślepy jestem. Nie, tam są typy gdzieś.
Dostali.
Tam? No, helikopter jest już mocno obity. Ze snajperki.
Ej, AWP.
No.
Tyły, tyły.
Tyły? Ej, no. Czy ty wziąłeś te dwie, które ja wyrzuciłem? Tak. Tak, są i dwa teamy nawet. Tak, są tam dwa teamy. Mordo. Jeden nie żyje.
No, takiego lasera dostał. Tamten ma biało. Z tyłu, z tyłu nas podjeżdżają. Uważaj, plecy, plecy. Dostał.
Leży.
Pomóż. Leży drugi. Plecy jeszcze tu.
Przeszukaj. Tyły.
No. Ile ich tu jest? Mordo. Jeszcze jeden na pewno jest. Bo on dostał takiego lasera, że...
Tywon, ratuj.
Idę. Dwóch masz. Plecy, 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 plecy. Idę do ciebie. Uważaj, granaty. Rzucam. Jeden zginął od granatów. Koks. I drugi ginie. Mityczny. Mam mitycznego Tomigana. Dostał, nie żyje. Za 220 w głowę.
Nice.
Zostaw mi pompę. Mam mitycznego Tomigana. A, ale koks meczek, 5 fragów. Jeszcze gdzieś typy. Zabrałem, tam jest chyba duża potka gdzieś. I tam jest jeszcze lód. Ale to nie jest... Nie, jest w strefie. Dawaj. Mam...
Cześć, się uleczę.
To jest spoko.
Ej, zostawiłeś mi w ogóle WP.
No koks. Ja nie umiem zawupy. Więc koks. Jak masz jakieś broń...
Drugi leży.
Okej, spoko.
Za WP.
Masz jakieś... Ale zawupy? Gdzie byli?
No, wszyscy położeni za WP.
Hej, bo strefa. Troszkę. Chwilkę. Okej. To bierz lód i strefa.
Mega dużo maców.
Ja mam około 900 i mi to wystarczy.
Ja wszystkiego mam powyżej 600.
To nie, to ja mam 300 drewna, 400 cegły i 77 metalu. Więc trochę gorzej. No.
Helikopter.
Okej, to zbijamy. Ja go na razie nie widzę, ale spoko. Znaczy słyszę, ale nie widzę. Idziemy na domek?
Oni już wysiedli. Nie, pewnie zlutowany jest. A nie.
Nie jest. Chyba. Ta, nie jest zlutowany koks.
Parasolka.
O, to ja biorę parasolkę. Zamiast bandaży.
Najlepiej jak przetestować na pomagierów.
I co jest, co jest, co jest?
A spróbuj na tym działku przetestować, czy zrobi ci wyzwanie.
Czemu ja tyle dostałem? Okej, to muszę ten dostać teraz.
Nie wiem. O matko. Muszę stracić HP. Stąd to za dużo. No i już.
Po co musisz stracić HP?
Żeby mi pomagiera zdjęło. No i ej, nie, przez parasolkę mnie nie widzi, wiesz? Parasolka go tak jakby zasłania.
Ja to słabo. Typy?
Okej, idę.
Chyba.
Ja nic nie słyszę. Możesz nie? Kurde, ale mnie to wkurzają te wieżyczki. Co? Ciebie wali?
Nie. Ej, przebierać się.
Jak chcesz, ja piję dużą potkę. Nie, nie przebieraj się. Lepiej. Mamy już.
To chodź po tą skrzynkę Legendary.
Okej.
To ją otwórz.
Nie wiem, gdzie ona jest, nie pamiętam. Chyba pode mną.
Rakietnicę.
Gdzie?
Mam rakietnicę.
Koks. To bierz. Typy gdzieś. Czy to ty? To ty byłeś? Nie, typy. Słyszę typów. Gdzieś tam są. Przy rzucie. Dawaj. Kurde, ja tak mam... Bez sensu zrobiłem trochę. Dawaj ich, dojeżdżamy. Okej, spoko. Masz mikro, czy ci przestało działać?
Tam są na górce.
Okej. I tu są. Przy rzucie są. Dawaj, dojeżdżamy ich, bo oni się... A to ty do nich strzelasz. Ja im wyskakuję z krzaka.
Dostał 1,95.
Okej. Są jakieś spoceńce. No kurde, dostałem takiego lasera. Dobrze. Dostał. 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 Tu jest. Uważaj, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Uważaj, uważaj. Plecy, plecy. I dawaj, wyskakujesz i... On ma parasolkę, więc...
Dawaj go. Dobrze. I lecz, bo strefa. Mordo. Dobrze. Robimy to. I następne typy, ale tym się nie martwimy.
Ej, bierz aptekę.
Ty bierz aptekę, bo masz mniej. O, przepraszam, masz. O, dzięki.
Są dwie, są dwie.
Co? Apteki? Zdjęli ze snajperki. Dzięki. I strefa. Nas dojeżdża. Kurde, dostałem. Leżę. Tu z minigana spami. Już. Porobiłeś? Drugie miejsce, kurde. Dobrze było. No to spoko.
Miałem low HP.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.
Siema.
Może też będzie z Moszerfu. No i cześć.
No, bardzo bym chciał.